Po co nam domy kultury? Ja jestem badaczką społeczną i patrzę na to z takiego punktu badawczego i oczywiście przyczepię się do każdego słowa. To znaczy ja bym chciała wiedzieć, co to znaczy nam i co to znaczy dom i co to znaczy kultury. I myślę, że te wszystkie elementy się jakoś bardzo problematyzują w takim nowym, zmieniającym się świecie. I że te oczekiwania wobec Domu Kultury się zmieniają i ci my też się zmieniamy tak naprawdę. Więc trzeba by sobie odpowiedzieć w ogóle na początek, kto to jesteśmy my, skoro pytamy, po co nam Dom Kultury. I myślę, że to nie jest tylko wąskie rozumienie odbiorców naszych działań, tylko też samych pracowników Domu Kultury czy instytucji kultury i też całego dużego otoczenia, szerokiego kontekstu i otoczenia domów kultury, łącznie z ich partnerami, potencjalnymi partnerami, konkurencją, urzędami itd., itd. To jest jedna rzecz. A druga rzecz dotycząca samych domów kultury, to wydaje mi się, że przed domami kultury w tej chwili stoi takie wyzwanie i to trochę wyszło podczas dyskusji, po której właśnie jesteśmy, że gdzieś się zastanawiamy, czy domy kultury mają być bardziej takimi bastionami jakiejś, nie wiem, wartości, kultury, kanonu pewnej kultury i mają mieć misję taką bardziej edukacyjną, czy bardziej mają być takim punktem usługowym, mówiąc nieładnie, punktem usługowym z kulturą. Wydaje mi się, że ta opozycja jest fałszywa i błędna i że nie chodzi o to, żeby się ulokować gdzieś pomiędzy, bardziej po jednej stronie albo bardziej po drugiej stronie, tylko żeby znaleźć trochę inną w ogóle formułę na Dom Kultury, jako miejsce wspólne, takie angażujące, inspirujące, ale też pokazujące pewne wzorce związane z kulturą. I w tym kontekście miejsca wspólnego mi przychodzi takie hasło do głowy miejsca trzeciego. Także to ma być takie miejsce trzecie, które jest trochę publiczne, w tym sensie, że jest otwarte, ale mamy z nim prywatne relacje, jakieś własne relacje, że ono potrafi wypracować z ludźmi, z odbiorcami, użytkownikami, jakich nazwiemy tam, bardzo specyficzne relacje, które są głębokie, ważne, twórcze i przekładają się jakoś tam na jakość życia takiego lokalnego, ale też na jakość życia każdego z nas, każdego z członków jakby tej społeczności lokalnej.